Cześć, z tej strony trapl, a dzisiaj kolejny dzień i kolejny szybki news. Tym razem będzie on o six nine, a dokładniej o osobach blisko z nim związanych w przyszłości. W każdym razie będzie bardzo ciekawie, więc polecam od razu załączyć łapkę w górę na start i polecam zasubskrybować ten kanał, by kolejnych takich bardzo ciekawych newsów w przyszłości nie przegapić. No a ja już zaczynam, tylko tak się zastanawiam, od czego tutaj zacząć. Sprawa ogólnie rzecz biorąc na pewno nie jest bardzo skomplikowana, ale dobrze by było, jakbyście byli w temacie, żeby po prostu wiedzieć, kto kim jest i co już wydarzyło się w przeszłości. Ale jeśli nie jesteś w temacie, to spokojnie, postaram się to wszystko jak najdokładniej przekazać. Tak więc wygląda na to, że Sara, czyli ta oto pani, która jest byłą partnerką życiową Tekashiego, która jest matką jego pierwszego dziecka i o której ostatnio jest ciągle tak głośno, ma teraz nowego chłopaka. Chociaż słowo nowego chyba nie do końca tutaj pasuje. No bo już jakoś w styczniu w tym filmie wspominałem, że była ona widziana z tym oto facetem, który się nazywa Benny Bates. Jednak wtedy para twardo stała przy swoim, że są oni jedynie przyjaciółmi, a Sara tego wieczoru po prostu trochę za dużo wypiła. Jednak przedwczoraj ten sam facet na swoim Instagramie odpalił live'a. No i na tym live'ie zobaczyliśmy takie oto rzeczy.
Do you even need these on right now? Wow. Wow.
Kim dokładnie jest ten facet? Ciężko stwierdzić, ale z tego co się dowiedziałem, na pewno był on kumplem albo znajomym Tekashiego six nine'a. No i oczywiście nie ma nic z tym złego, że para się zeszła. Przecież są oni dorośli, byli wolni, czyli nie zdradzają nikogo, no i wyglądają na bardzo szczęśliwych. Jednak w tej całej sprawie chciałbym zwrócić uwagę na jeszcze dwie rzeczy. Pierwszą rzeczą jest to, że spróbujcie się postawić na miejscu tego gościa. Schodzicie się z jakąś dziewczyną, która wam się podoba. Wszystko jest pięknie, tylko pojawia się jeden mały problem. Ma ona dziecko z twoim kumplem. Nie byle jakim kumplem, bo światową gwiazdą muzyki, gościem, którego działaniami cały świat żyje przez ten cały rok. No i tym dzieckiem na pewno czasem będziesz musiał się zajmować. No mi przynajmniej byłoby dość dziwnie, przynajmniej na początku. Pewnie cały czas w twarzy tego dziecka widziałbym sześćdziesiątki dziewiątki. No a drugą rzeczą, na którą chciałbym zwrócić uwagę, jest zachowanie po tej wiadomości fanów six nine'a. Ponieważ niedawno dość głośno było o tym, że Tekashi uważa, że jego była baby mama go zdradzała z jego innym przyjacielem, Shatim. No i wiecie, jak pojawił się teraz taki live Sary leżącej obok jego innego kumpla, to niektórzy już połączyli fakty i stwierdzili, że na sto procent dziewczyna dawniej go zdradzała. A ja wam powiem, że jednak dalej nie możemy tego stwierdzić. Nie mamy na to po prostu kompletnie żadnych dowodów. To, że teraz ta pani umawia się z tym facetem, nie oznacza, że dawniej zdradzała six nine'a. Więc póki dowodów nie będzie, nie ma co dzielić skóry na niedźwiedziu. Nie wiem, czy to powiedzenie na pewno tutaj pasuje, ale wiem na pewno, że jak się wam odcinek spodobał, to pasuje zostawić tutaj subskrypcję na tym kanale. Pasuje też kliknąć łapkę w górę i napisać, co o tej sprawie sądzisz. No a ja tymczasem już się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć.